Rozdział trzeci. Polowanie na pana z ulicy Chmielnej. Człowiek upiór był zasadniczo człowiekiem nieszczęśliwym, a na dodatek aktorem w teatrze. Nic mu się w życiu nie udawało, co go nastroiło wojowniczo wobec całego świata, jak gdyby cały świat był temu winien. Dlatego stroił takie okropne miny, aby przerazić Europę i Amerykę. Całe szczęście, że ani Europa, ani Ameryka nie wiedziały o tym, że ściągnęły na siebie niechęć owego męża. W teatrze też mu się nie wiodło. Jego nieforemna postać nie nadawała się do ról znakomitych bohaterów, odznaczających się zawsze na scenie wspaniałością gestu i pięknem oblicza. Jedynie król Ryszard trzeci w tragedii Szekspira ma prawo nosić garb i chromać na jedną nogę. I w tej roli pan Walicki, gdyż tak brzmiało jego nazwisko, mógłby odnieść zwycięstwo, odmieniwszy cokolwiek swoją postać. Nigdy jednak nie dano mu jej odegrać. Powierzano mu role małe, ale należycie krwawe. Ponieważ miał w spojrzeniu śmierć, a głos wychodził z niego jak z grobu, grywał wszystkich opryszków, zbójców, morderców i innych przeraźliwców. Wiadomo było powszechnie, że skoro pan Walicki ukaże się na scenie, musi się w sztuce zdarzyć nieszczęście i że będzie miał na koncie dwa lub trzy trupy. Jego słodkim i tajemnym marzeniem było odegranie postaci szlachetnej, nadobnie mówiącej wierszem, ale nie dożył tego. Czyżby pan zmysły postradał? Mówiono mu. Z tą diabelską gębą chce pan grać anioła? Pan Walicki jęczał głucho i wychodził na scenę ze sztyletem lub trucizną, którą komuś wsypywał do napoju. Grywał w drugorzędnych teatrach, w srogich i krwią ociekających sztuczydłach lub wałęsał się po dalekiej prowincji. Historia teatru zanotuje jednakże jedną rolę, w której nikt go nie zdołał przewyższyć. Do tej roli pożyczano Walickiego do największych nawet teatrów, gdy grano wspaniałą i nieśmiertelną tragedię Szekspira pod tytułem Hamlet. Hamletowi w tym utworze ukazuje się duch jego zamordowanego ojca i przemawia do niego. Tego ducha odgrywał Walicki nieporównanie. Wydawał z siebie głos tak ponury, tak czarny, tak grobem pachnący, tak przejmujący, że trwożny dreszcz przebiegał po słuchaczach. Zdarzyło się jednego razu, że stojący za kulisami strażak, usłyszawszy nagle obok siebie ten głos, zemdlał z przerażenia. Był to największy triumf w życiu Walickiego. Z lubością zatem używał tego śmiertelnego głosu i na codzienny użytek, co było z jego strony lekkomyślnością, gdyż trwożliwą kobietę lub dziecko mógł doprowadzić do konwulsji.
Powracał on właśnie z kilkudniowej wycieczki teatralnej, pozostawiwszy w małych miasteczkach po dwa, a w większych po trzy trupy, ale wielki sobie zyskał rozgłos, chociaż teatr zbankrutował. Walicki miał małe mieszkanko w Warszawie, zajmowane do spółki z młodym aktorem Szotem. Był to aktor początkujący i grywał role niewymagające zbytniego wysiłku. Wchodził na scenę i mówił uroczyście: Jaśnie, panie, powóz zajechał. I to było zazwyczaj wszystko. Z wdziękiem też wnosił tacę z kieliszkami lub listem. Mówiono o nim, że nigdy nie wchodzi na scenę z próżnymi rękami. Walicki nigdy nie zgrzytał na niego zębami, ani nie mordował go spojrzeniem. Szot bowiem był serdecznym, wesołym chłopcem, zawsze uśmiechniętym i zadowolonym z życia. Wierzył w swoją przyszłość i śmiał się, chociaż często bywał głodny. Właśnie przyszywał sobie guzik do kamizelki, gdy usłyszał gwałtowne kopnięcie nogą w drzwi i rozpaczą wydęty głos Walickiego. Otwieraj! Otwórz sam! Odkrzyknął. Drzwi nie są zamknięte. Przyjaciel wrzasnął raz jeszcze okropnym basem. Otwieraj, łotrze! Szot mało sobie robił ze zbójeckich okrzyków. Na moment jednak przestał szyć, bo inny głosik, cienki jak jedwabna nitka, powtórzył z piskiem. Otwieraj, łotrze! Wiedział o tym, że Walicki potrafi swój głos, gruby jak lina okrętowa, zmienić w cienki sznurek. Ale żeby aż do tego stopnia? Zaciekawiony otworzył drzwi i cofnął się o dwa kroki. Walicki patrzył na niego ponuro, a dziewczynka na jego ręku, we wszystkim go naśladująca, usiłowała też okrutną miną dać wyraz swojemu niezadowoleniu. Antoś! Krzyknął Szot. Żebym tak zdrów był! Gdzieś to znalazł? W pociągu, odrzekł Walicki okopconym głosem. Bierz ją. Basia, ujrzawszy wyciągnięte po siebie ręce, otoczyła ramieniem szyję Walickiego, jako swojego zaufanego opiekuna, zobowiązanego do obrony. Nie bój się, mówił aktor jako tako ludzkim głosem. To dobry wujaszek. Dobry, przyznała Basia i po krótkim wahaniu została przejęta przez Szota i postawiona ostrożnie na ziemi. Zmachałem się, grzmiał Walicki. Pędrak jest ciężki. Kto pędrak? Zapytała Basia. Kobieto, przestań i daj mi odpocząć. Zajmij się nią. Zaraz ci wszystko opowiem. Wesoły Szot zdjął z Basi płaszczyk i posadził ją na krześle. Ujrzawszy zamazaną kartkę, roześmiał się głośno. Dziewczynki nie trzeba było namawiać dwa razy do śmiechu, więc w smętnym pokoju na trzecim piętrze zrobiło się dość wesoło. Walicki opowiedział towarzyszowi o całej awanturze, rozdzielając zdania sapaniem, pomrukami, okrzykami i zgrzytaniem. Basia zaś pomagała z całej duszy.
To strasznie wesoły berbeć, rzekł Szot z serdecznym uznaniem, patrząc na pucułowatą, zarumienioną twarzyczkę. A może głodna? Mam śledzie i odrobinę wódki. Nie rób takich min, bo przestraszysz dziecko. Ja? Przestraszyć? Zaraz ci pokażę. Wybrał ze swego repertuaru taką minę, która poczciwemu człowiekowi mogła podnieść wszystkie włosy na głowie. Wyszczerzył zęby, oczy zakrzywił zezem i wydał z siebie pomruk rozsrożonego niedźwiedzia. Basia pisnęła z zachwytu i podskoczywszy, zbliżyła twarz do jego poczwarnego oblicza, udając, że go straszy. Widziałeś? Wcale się mnie nie boi, rzekł Walicki z żalem w głosie. Wcale się nie boję, potwierdziła Basia. A kochasz tego pana? Zapytał Szot. Bardzo kocham, ogłosiła z entuzjazmem. Stary aktor usiłował spojrzeć na nią czule, ale nadaremnie czynił z gębą rozmaite sztuki. Zdawało się, że się zawstydził. Dziecko musi być zmęczone. Niech się prześpi, a my pogadamy, powiedział cicho. Zdjął nieszczęsną kartkę z jej szyi i razem z przyjacielem rozpoczął usilne namowy, aby wytłumaczyć dziewczynce, że przyzwoite, rozsądne osobistości w jej wieku powinny pokrzepić snem nadwątlone w podróży siły. Basia jednak starała się wytłumaczyć im na swój sposób, że poznawszy tak miłego młodzieńca, jakim jest pan Szot, nie myśli marnować czasu na sen. Ma być wielka, roześmiana zabawa i jakaś huczna awantura połączona ze skakaniem przez krzesła i łapaniem za nogę. Pan Szot, młodzieniec roześmiany i pełen ochoty do życia, wybornie się do tego nadaje. Widziałeś coś podobnego? Krzyknął Walicki. Sam taki byłem, zawołał radośnie Szot. Jaki byłeś? Zainteresowała się ciekawa dziewczynka. Basiu, rzekł Walicki, usiłując uczynić głos wielce przymilnym. Czy pójdziesz spać, jeśli ci opowiem bajkę? Pójdę. No, to jazda. Miarkuj się, zaśmiał się Szot. Przemawiasz do kobiety. Walicki zabił go na krótki czas morderczym spojrzeniem i czym prędzej przygotował posłanie na ceratowej kanapie. Ułożył na niej dziewczynkę i rzekł. Śpij teraz spokojnie. A gdzie bajka? Zapytała Basia z rozżaleniem. Natychmiast opowiedz bajkę, krzyknął Szot. Nie wolno cyganić. Dam ja ci bajkę, ty koniu, zamruczał aktor. Jaką chcesz bajkę, Basiu? Wesołą czy smutną? I wesołą, i smutną.
Walicki, zerkając w stronę przyjaciela, czy się z niego nie naigrywa, zaczął opowiadać ni w pięć, ni w dziewięć. Przypomniawszy sobie co prędzej kilka bajek, pomieszał je jak groch z kapustą. Poszywał je niezręcznie i stworzył jakiś piekielny utwór nadziany diabłami i gadającymi zwierzętami. Dziewczynka słuchała uważnie. Wkrótce jednak jej wybitny umysł zrozumiał, że miły wujaszek szachruje, a jej dobry smak okazał wyraźnie zniechęcenie. E, taka bajka, powiedziała sennie. Śpi, szepnął Szot. Uważaj teraz, abyś nagle nie zazgrzytał. Powinienem ci kark skręcić, mówił Walicki, jak tylko umiał najciszej, bo mnie kompromitujesz przed dzieckiem, ale to sobie odłożę na później. Dawaj tę kartkę. Basia spała, zarumieniona, z rozchylonymi ustami. Krótkie, jasne włosięta były w straszliwym nieładzie. Boże, jakie to śliczne, pomyślał stary aktor z rozrzewieniem, patrząc na nią równocześnie z zbójeckim wzrokiem. Myśli pana Walickiego były zupełnie inne niż jego okrutne spojrzenie. Nic z tego nie można odczytać, mówił cicho Szot. Przynajmniej bardzo mało. Pochylił się nad kartką pani doktorowej, jak przyrodnicy nad mikroskopem. Same łzy, mruknął aktor. Ty masz lepsze oczy. Jaka to może być litera? W każdym razie wielka litera, bo i plama większa. Może to być T, może być P. Czekaj, to z całą pewnością jest T, małe t, druga litera z rzędu. Przypuściwszy, że jest to imię tajemniczej osoby, należy pomyśleć, jakie imiona mają literę T, drugą z kolei. Wiem, oznajmił Walicki zduszonym głosem. Ptolomeusz. To musi być chyba Ptolomeusz. Drugą literą w słowie kretyn jest R. Zapamiętaj to sobie, bo ci się przyda do prywatnego użytku. Czyś ty upadł w młodości ze schodów na głowę? Skąd Ptolemeusz? Jaki Ptolomeusz? Słyszałem kiedyś o takim imieniu. Słyszałeś, kreaturo, w teatrze o królewskiej dynastii egipskiej Ptolomeuszów. Być może. W każdym razie słyszałem. Bądź mądrzejszy. Będę mądrzejszy. To może być Stefan. O, to bardzo pomysłowe, przyznaję. Ale to nie jest Stefan. Czemu uciekasz z dobrego śladu? Prosta rzecz. Rozmazany Stefan utworzyłby plamę z sześciu liter. Byłby krótki, a długonoga litera F spłynęłaby bardzo w dół. Stefan mi nie odpowiada. Ze Stefana nie jestem zadowolony. O osły dardanelskie! Przecież to jest Stanisław. Dlaczego Stanisław jest lepszy? Bo plama rozciąga się wzdłuż. Jest potężna i może pokryć dziewięć liter.
Nie mam nic przeciwko Stanisławowi. Tym bardziej, że jedna litera jest wysoka. To eł. Tak, widać dość wyraźnie eł, a nad jedną literą prawie w środku ocalała kropka. Rozsądni ludzie biegli w ortografii stawiają kropki nad chudą literą i. Nie ulega najmniejszej wątpliwości, że w tym atramentowym sosie utonął jakiś Stanisław. Teraz to nawet widać wyraźnie. Bądź pozdrowiony, Stanisławie. A dlaczego ten Stanisław wygląda jakoś dłużej, jakby się rozpędził? Coś tu musiało być poza ostatnią literą. Badali obaj bardzo długo wątpliwe miejsce, kręcąc głowami, co bardzo pomaga przy myśleniu, bo porusza mózg. Nic nie widać, rzekł Szot. Basia musiała rozmazać Stanisława rękawem. Więc Stanisław? Zrobione. Nie może być inaczej. To doskonała zabawa takie odgadywanie. Przyznam się, że się po tobie nie spodziewałem takiej bystrości. Na oko blondyn idiota, a jednak... Spokojnie, dziecko śpi. No szukaj dalej. Dalej jest łatwo. W tym miejscu ocalały całkowicie cztery litery. Widzisz? Olsz. To głowa nazwiska. Do nóg niedaleko. I nogi też widać. Ski. Cała trudność, aby ujrzeć brzuch tej szlachetnej osoby. Ilu liter brak w środku? Chyba dwóch. Na więcej nie ma miejsca. Zresztą, po co długo myśleć? To jest Olszewski. Bardzo do niego podobny. Więc razem byłoby Stanisław Olszewski. Mamy go. Jeszcze go nie mamy. Przyznaję, że Olszewski sam się naprasza, aby go wciągnąć do tej awantury. Jednakże równie dobre do tego prawa może mieć jakiś pan Olszowski. Olszowskich może być w stolicy tyle samo, co Olszewskich. A Olszewskich prawie tyle, co Olch na naszej rodzonej ziemi. Zabiłeś mi olchowego klina w głowę. Jest nadzieja, że klin puści pędy, bo olchy lubią wodnisty grunt. Nie dotykaj tego ciężkiego przedmiotu, bo ja w ciebie rzucę butem. I nie przerywaj mojego wspaniałego rozumowania. Musimy się zastanowić, czy w brzuchu tego męża tkwi E czy O. Zastanówmy się. Jak ty myślisz? Ja myślę, że rozmazane E byłoby chude. Rozmazane O musi stanowić plamę okrągłą, wcale kształtną, taką właśnie jak ta. Dziewięć przeciwko jednemu, że to jest O. Ten tajemniczy pan ma brzuch zaokrąglony. Zgódźmy się, że Olszowski. Ale to jeszcze nie wszystko. Skąd my możemy wiedzieć, czy to przypadkiem nie jest pani Olszowska?
Jak to skąd? Przecież wyraźnie widać ski. Szot pokręcił głową niezadowolony. Przyznaję, ale po ostatniej literze jeszcze coś pływa w atramencie. Co to może być? Czy ja wiem? Pewnie zakrętas. Ktoś zakręca cudze nazwisko w kozi ogon? Przyznaję, że mnie to cokolwiek niepokoi. Ale zbadajmy jeszcze tę sprawę. Najpierw musimy odczytać adres, a ten jest bardzo zapłakany. Warszawę widzę wyraźnie. Szawa. Może być także nie Szawa. Nie może być, bo ta trajkocząca dama, która wsadziła Basię do pociągu, ogłosiła, że ją wysyła do Warszawy. Trudno było nie słyszeć, bo słychać było w całym pociągu. Warszawa nie ulega żadnej wątpliwości. Szukaj ulicy. Długa czy krótka? Raczej krótka. Gdyby to była Aleja Jerozolimska, trzeba by na jej zamazanie dwóch litrów mleka, a dziewczynka wylała jedynie szklankę. Poczekaj no, coś tu świta na tej ulicy. Początku nie widać, bo błoto, ale u wylotu jest nieco czyściej. Mam! Jak Pana Boga kocham, mam! Widzisz? Mało widzę, ale będę usiłował ci uwierzyć. Czy to długie i chude nie jest przypadkiem literą L? Szot otarł pot z wysilonego czoła, bowiem jego bystry rozum dawał mu znać w ten sposób, że jest u kresu wysiłku. Wpatrzył się drapieżnym wzrokiem w niebieską plamę, w której jak rybki w mętnym jeziorku pływały litery. Oczyścił tekturkę pazurkiem i szukał w odmęcie. Widzę, szeptał gorączkowo, widzę zarys kilku liter i kropkę nad jedną z nich. To I. Genialnie to pomyślałeś, pało zakuta. Nie przeszkadzaj. Jest! Co jest? Zapytał głucho Walicki. Jest Jelna. Co znaczy Jelna? Cóż może oznaczać innego niż Chmielna? Mógłbyś być detektywem, mruknął przyjaciel z głębokim uznaniem. Ha! Pan Stanisław Olszowski mieszka przy ulicy Chmielnej. Patrz, jak ona rozkosznie śpi i nie wie, że odszukaliśmy jej opiekuna. Może wuja, może stryja? Jak jednak znaleźć tego ananasa przy ulicy Chmielnej? Numeru nie widać? Nie widać. Coś takiego połamanego tkwi tutaj, co przypomina siedem, ale to niepewne. Jedna cyfra? Musiały być ze dwie, ale połączyły się w jedną plamę. Cyfry są symbolem oszczędności. Więc jakże znajdziemy tego pana? Trzeba będzie wzdłuż całej ulicy Chmielnej chodzić od domu do domu. Ładna robota mnie czeka.
Nie rób tego, bo gdy cię zobaczą z taką gębą, włóczącego się od domu do domu, zaaresztują cię. Szukajmy inaczej. Zbiegnij, bracie, na dół do sklepiku i pożycz książkę telefoniczną. Aktor stropił się. Do sklepiku nie pójdę, oświadczył ponuro. Mam tam zamazaną hipotekę za masło i herbatę. Słusznie. Ja też tam nie pójdę z tych samych powodów. Ale na pierwszym piętrze mieszka dentysta. A czy to bezpiecznie pójść do dentysty? Ha, czego człowiek nie zrobi dla dziecka. Po chwili przyniósł opasłą księgę, którą zaczęli przeglądać z gorączkowym pośpiechem. Olszewskich jest około pięćdziesięciu płci obojga, ale żaden się nie nadaje. Jest nawet i Stanisław, ale nie mieszka przy Chmielnej. Całe jego szczęście. Policzmy Olszowskich. Anteczku, mam! Mam! Trzymaj go. No i jakże? Szot czytał. Olszowski Stanisław, literat, ulica Chmielna piętnaście. Literat? Zdumiał się Walicki. Ależ ja go znam. To znakomity pisarz. Grałem w jego sztuce. To ten? Patrzcie, patrzcie. Taki głośny, taki sławny, a tak długo trzeba było go szukać. Rozumiem nawet i tę siódemkę. Ta żyrafa nie jest wcale siódemką, lecz jedynką. Wszystko się doskonale zgadza. Pierwszorzędnie się zgadza. Walicki zazgrzytał zębami z wielkiej radości. Kamień spadł mi z serca. Mówił, patrząc na śpiące dziecko. Gdybyśmy byli nie odnaleźli tego pana, trzeba by było odwieźć małą do miasta, w którym wsadzono ją do pociągu, albo prosić o pomoc policję. A wiesz, co uczyniłbym najchętniej? Jako człowiek o wybitnej inteligencji nie odgadnę nigdy, o czym może myśleć istota na niższym stopniu rozwoju. Stary aktor z ponurą twarzą puścił mimo uszu wesołą uwagę przyjaciela. Mówił w zamyśleniu, patrząc w okno. Najchętniej porwałbym tę dziewczynkę. Sam jestem na tym Bożym świecie. Nigdy mi się nie wiodło. Nędzarz, łapserdak, łazarz i Hiob w jednej osobie. Zawsze w jakiejś ciemnej norze, zgryziony, skwaśniały i zły. Ja już samą gębą straszę ludzi. To nie twarz, to gniew żywiołów. Czy uśmiechnął się kiedyś ktoś do mnie? Nie pamiętam. Może to dziecko, może ta dziewczynka uśmiechnęłaby się. O, gdybym był bogaty, gdybym mógł ją odziać i nakarmić. Basia, Basia, ma na imię Basia. Czy ty wiesz, że to niewinne stworzenie, to jedyne dziecko tuliło się do mnie? A ja odwracałem twarz, żeby jej nie przerazić. Biedactwo drogie. Promyczek, złoty promyczek. Och, gdybym ją mógł zatrzymać. Kamienie tłukłbym na drodze, pracowałbym jak czarny wół, gdyby... No ale nie ma o czym mówić. Nie śmiej się ze mnie, chociaż to wszystko razem jest bardzo śmieszne.
Ja wcale się nie śmieję, szepnął młody aktor, patrząc na nieoczekiwane wzruszenie dobrego człowieka, który udawał krokodyla. Ja się nie śmieję. To naprawdę rozkoszne dziecko. Niech je Bóg zachowa. Milczeli przez długą chwilę, potem stary aktor, ciężko westchnąwszy, rzekł. Trzeba ją będzie zaprowadzić do pana Olszowskiego. Jeszcze dzisiaj? Tak, dzisiaj. Nie ma jeszcze ósmej. Trzeba koniecznie, bo gdzie ją przytulimy? Na tym barłogu? Czym ją nakarmimy? Śledziem? O, zbudziła się, zawołał Szot. Basia przetarła rączką oczki i rozejrzała się, jakby pragnąc sobie przypomnieć, gdzie się znajduje. Ujrzawszy ponurą i straszliwie wykrzywioną gębę swego starego przyjaciela, uśmiechnęła się do niego rozkosznie i wyciągnęła ku niemu ręce, wołając: Chodź, chodź tutaj! Stary niedźwiedź zarumienił się jak panna z wielkiego szczęścia i tak zgrzytnął z radości zębami, że aż dziw, iż nie posypały się iskry.